Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, giełda jest prosta, 27 stycznia, pora co nieco zaktualizować. Moi drodzy, co dzisiaj bierzemy na warsztat? Tak mało dajecie tych komentarzy z propozycjami, więc prosiłbym, jeżeli macie coś ciekawego, ale ciekawego, prawda, nie coś, co jest na górze, tylko coś, co jest w korekcie najlepiej, no to dajcie znać w komentarzu. Oczywiście rynek amerykański i polski, no bo tymi rynkami dwoma się zajmuję. Dzisiaj na warsztat bierzemy ALIOR, bierzemy Żabkę, bierzemy Apple, moi drodzy, i bierzemy NVIDIA, czyli troszeczkę Polski, troszeczkę Ameryki. Wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną, nie ma tu rekomendacji, jest tylko inteligentna analiza. Zapraszam. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na grupę GT. Jeżeli chciałbyś się uczyć, poszerzać horyzonty, poznać coś nowego, to zapraszam serdecznie. Kurs analizy technicznej od A do Z w prosty sposób, jasny i przyjemny, przekazana wiedza, strategie zarządzanie, strategie, którymi się poruszam na rynku. Od poniedziałku do czwartku alarm update, szukamy okazji z Waszych propozycji, portfel edukacyjny na żywym rynku, co sobotę live o 20, a także dużo materiałów edukacyjnych wideo. Zapraszam serdecznie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, link w opisie. Zaczynamy sobie od Apple'a, moi drodzy, <laughs> czyli tak, ogólnie rzecz biorąc, no nie aktualizuję YouTube codziennie, natomiast, moi drodzy, żeśmy się interesowali tym też na grupie, żeśmy sobie robili analizę, ale to pod strategię. Natomiast co mnie interesuje na tym Apple'u? Moi drodzy, dwie strefy mnie interesują. Interesuje mnie ta strefa, interesuje mnie ta strefa. Przy czym ta już mnie nie interesuje, <laughs> bo już z tej pozycji, z tej strefy mam pozycję. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, najbardziej interesowałoby mnie dokładnie, moi drodzy, 183, 179. Natomiast na chwilę obecną malutka jest tam szansa na zaliczenie tego. Natomiast jest jeszcze możliwość, jakby nie było, gdzieś tam zainteresowania się tym Applem, ponieważ, moi drodzy, ten ruch tutaj, który teraz się wygenerował, jest duże prawdopodobieństwo, że jeszcze tutaj zejdziemy do tej strefy. Duże, nieduże, natomiast jeszcze by takie prawdopodobieństwo mogło być. I tutaj, gdyby się zaczął budować Apple z tej strefy, to niestety dla mnie osobiście zła wiadomość. Dlaczego zła wiadomość? No bo na rynku, moi drodzy, tak naprawdę najważniejsze jest kupić tanio. A kupić tanio dla mnie to jest 183, 179, a nie 219. Natomiast żeby być w tej pozycji, no bo też to jest jakaś korekta, no to niestety muszę w niej być. Natomiast rzeczy złych to to, że musiałbym wychodzić, gdyby się zaczął budować Apple. Musiałbym wychodzić na szczycie, moi drodzy. Czyli ogólnie rzecz biorąc 20 parę procent do zgarnięcia, ale daję tutaj jako pomysł, że gdyby były większe spadki, to te 183, 179 byłyby bardzo, bardzo interesującymi strefami i osobiście też to będę tam rozgrywać. No i wtedy mówimy już o dużo większym zarobku, no bo do samego ATH, gdybyśmy tą drugą strefę zaliczyli, byłoby 44%, a do strefy podażowej 52%. Więc tutaj Apple zostawiam Wam jakby jako pomysł. Czy tutaj cofnie do tej strefy? No można się nim interesować jak najbardziej. Natomiast najbardziej interesujące strefy no to 183, 179, no i na to i tego bym sobie osobiście życzył. Nie chciałbym, żeby tutaj odbijało, chciałbym, żeby nie broniło i spadało niżej, no bo zawsze wiadomo, czym niżej kupisz, tym więcej zarobisz. Lecimy do NVIDII. Na NVIDII mamy dość ciężką sytuację, trudną w zasadzie, bo moi drodzy, według mnie odbywa się dystrybucja. Okay, czyli według mnie już ten trend zwolnił na tyle, bo on tutaj miał takie przyspieszenie w okolicach stycznia, bardzo mocne. No i tutaj już jesteśmy na takim zwolnieniu. Fakt, jest to korekta, jakby nie było, no ale te oznaki tutaj pierwsze są. Moi drodzy, mamy tutaj podwójny szczyt. I teraz tak, według jakby technicznie patrząc, to gdybyśmy wypełniali ten podwójny szczyt, bo tutaj uwaga, nie musimy go robić, natomiast zaraz Wam powiem, o co chodzi. Gdybyśmy go wypełniali, no to tutaj jest zasięg 104 lub 98. Te dwie strefy zostawiam jako również pomysł, bo są to fajne strefy popytowe, gdybyśmy wypełniali ten podwójny szczyt. Natomiast gdybyśmy go nie wypełniali, moi drodzy, no to tutaj jest też fajne takie miejsce, bo teraz tutaj wiadomo, nie ma żadnego przyłączenia się, ale ogólnie gdybyśmy negowali ten podwójny szczyt, to tutaj w tych okolicach, mniej więcej od tego szczytu w górę i po przebiciu tego zostaje wygenerowany sygnał z tego trójkąta, czyli z tej korekty płaskiej do poziomu 171. I tutaj fajna taka sytuacja, bo można byłoby się tym zainteresować. Jest tu do zrobienia tak plus minus 15%. Natomiast niestety tutaj to też wymaga wiedzy, bo no trzeba mieć jakąś metodologię, jak w to wejść, prawda, żeby się zabezpieczyć. Więc tutaj też nie można sobie tak po prostu wziąć pozycji i czekać, bo może być na przykład potrójny szczyt zawsze, prawda? Więc tutaj jakby trzeba troszeczkę bardziej zwrócić uwagę na to, czy ten popyt faktycznie tutaj jest, czy się buduje. Natomiast w razie spadków te dwie strefy na NVIDII jako tylko rozegranie, nic więcej, czyli jakaś korekta w górę i tyle. Natomiast gdyby negowało ten podwójny szczyt, to od tego miejsca uruchamia się taka strefa, takie wolne miejsce do 171, czyli tak jak mówię, wypełnienie tego trójkąta, bo zobaczcie, że na chwilę obecną, jakby nie patrzeć, podwójny szczyt, nie podwójny szczyt, jest to, moi drodzy, korekta ABC. Więc gdyby ta korekta ABC przebijała ten punkt B, to będzie to sygnał, że chce jeszcze wypełnić ten target, czyli te 15%. Chciał, nie chciał, byłoby tutaj jeszcze do wzięcia. Tak więc tak by Nvidia wyglądała. Lecimy do Alior Bank. Alior Bank w tamtym roku zaczął wypłacać dywidendę, więc moi drodzy, akurat nie wiem tutaj szczerze mówiąc, czy jest to jednorazowy wybryk, czy będzie już tak na Aliorze, tutaj jakby pytanie do Was, napiszcie w komentarzu, czy to jest jednorazowe, czy ta dywidenda będzie w jakimś planie ujęta tutaj na spółce.
Więc tutaj mam taki plan rozrysowany, gdyby były okazje. Więc ja zawsze sobie trzymam takie plany, moi drodzy, bo jak będzie źle na rynku, to zawsze mogę sobie sięgnąć do tych planów i zweryfikować, czy jest to odpowiednie miejsce i czas, żeby zagrać. Więc gdyby były spadki, to mam tutaj dwie fajne strefy, z czego i ta, i ta jest fajna, prawda? Czyli ogólnie rzecz biorąc, jest to powtórzenie tej korekty, tylko że ono jest takie troszkę rozbite na 67 i 59, więc w razie spadków tutaj te dwie strefy popytowe pod rozegranie, ale tylko też korekcyjne. Natomiast najciekawsza strefa to jest 33 zł. Ja wiem, że to jest bardzo, bardzo, bardzo daleko na Aliorze, no ale nigdy nie mówmy nigdy, prawda? Więc jakby tutaj te 33 zł byłoby najbardziej interesujące na tej spółce i wtedy też byśmy mieli, znaczy w zasadzie gdybyśmy tutaj spadli w te strefy, to byśmy mieli odwróconego ORGR-a tak naprawdę, czyli bardzo fajną formację. Więc tutaj Aliora zostawiam w razie spadków, żeby sobie gdzieś tam na przyszłość zostawić tą spółkę, czy to też w obserwowanych, bo gdyby była taka sytuacja, to można by tutaj pomyśleć nad jakąś strategią, nad jakąś akumulacją, czy nad jakimś trade'em, prawda? Natomiast super interesująca strefa 33, ale na chwilę obecną mało prawdopodobna. <laughs> Musiałoby być naprawdę wielkie, wielkie spadki. A na to, żeby banki mniej zarabiały, na razie się nie zanosi. I w mojej opinii w przyszłych latach nie będzie się za bardzo tutaj banki dalej będą dobrze zarabiać. Więc jedynie takie realne strefy to jest 67 i 59 i to zostawiam. Natomiast ogólnie patrząc na wykres, to jest on byczy. Czyli mamy tutaj taką formację flagi, gdzie jeszcze moglibyśmy pociągnąć ten trend w górę. Dlatego tutaj dla posiadaczy Aliora, że tak powiem, to na razie dobre wiadomości, bo mamy tu korektę trójkową. Tutaj zauważcie, że mamy impuls A, impuls B i impuls C. I tutaj mamy w zasadzie tak, przepraszam. I impuls C i tu mamy przebite ten punkt B, ok. Więc jeżeli nie przebije tego dołka, no to tu jest dalej możliwość podtrzymania trendu. Natomiast tu zostawiam analizę, gdyby przebiło ten dołek, wtedy mamy te dwie strefy do rozegrania. To jest też fajne pod trade, bo to jest bardzo łatwe i te strefy nie są duże ogólnie rzecz biorąc. Ale to też do tego możemy sobie jeszcze wrócić, natomiast gdybym zapomniał, to zostawiam tutaj Aliora z tymi strefami na przyszłość, gdyby miało się to wypełnić. Aczkolwiek na wykresie na chwilę obecną jeszcze byczo jest. Lecimy do żabki. Oczywiście wszystko biorę z waszych komentarzy, jakby nie było, prawda? Więc na żabce no wejścia nie ma, niestety. To już nie ten moment na wejście, natomiast wiem, że dużo osób prowadzi żabkę. I teraz tak, no w zależności od tego, jak sobie ułożyliście plan, natomiast to, co ja tu osobiście widzę, to trzy strefy podażowe najbliższe, z czego z pierwszej już reagujemy. Mamy 26 i 29 zł i tylko to mogę zostawić niestety. Nie mam tutaj nic innego, bo tak jak mówię, na wejście raczej nie będzie tutaj prędko okazji, a na wyjście, no to któraś z tych stref być może będzie tą ostatnią strefą, ciężko powiedzieć. Natomiast na tych strefach patrzcie, czy się rysują trójki, bo po co nam te strefy, moi drodzy? Po to, żeby patrzeć, jak się układy korekty rysują, prawda? Jeżeli to jest coś więcej niż 3 lub zaczyna się to w ruch boczny jakby układać, no to trzeba się zastanowić, czy nie warto byłoby na przykład wyjść. Na chwilę obecną nie ma tutaj nic, co byłoby niepokojącego, no bo zobaczcie, że też mamy na chwilę obecną tylko i wyłącznie impuls A, impuls B i trwa impuls C. On może być głębszy, może być to trójkąt, nieważne. Ważne, że jest to na chwilę obecną tylko i wyłącznie C. Natomiast w przyszłości, gdyby się wyrysowało coś takiego, powiedzmy jakaś trójka i znowu by chciało przebijać, no to to już jest znak, że ta strefa podażowa, moi drodzy, mimo wszystko może być końcem jakimś większym, prawda? Więc zawsze tutaj na tych strefach podażowych, jeżeli one są, czyli w tym przypadku 24, 26, 29, one są blisko siebie niestety, no to zawsze patrzymy, jak będą wyglądać te trójki z tych stref, bo to, że tam będą korekty, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo. Natomiast pytanie, czy to będą tylko korekty, czy będzie się coś więcej tutaj budować, więc to zostawiam, moi drodzy, tylko dla posiadaczy tak naprawdę żabki i tyle. Wszystko w temacie, nie było nic takiego ciekawszego do analizy z waszych propozycji, więc dajcie coś do analizy dokładnie. Tylko pamiętajcie, rynek polski, amerykański. Wszystkiego dobrego wam życzę i słyszymy się w piąteczek. Trzymajcie się, hej.